Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Gothic 2 Noc Kruka. Dzisiaj postaram się już dobić 18 poziom. Aby to zrobić, musimy pokonać paru najemników niestety na farmie. Widzę, że jakieś dziwne przyciny są, ale znowu jest stabilnie, więc w porządku. Co my tu mamy? No Lucia to nie, oferta pokoju, jak się dostać do klasztoru, dobry wojownik. To wszystkie te misje mamy ogarnięte,
Nie zasłużył sobie na to.
więc myślę, że musimy jakoś pokonać paru najemników. I myślę, że zaczniemy od wilka. Jest on chyba najprostszym najemnikiem do pokonania.
Teraz! Pokaż mu!
Dobra.
Naprawdę w to wierzysz? No, dołóż mu! Niech ma czego chciał! Niech ma czego chciał!
No, co jest? Nie chce mi się w to wierzyć, że oni tak faktycznie mnie jadą. Szkoda, że nie da się łukiem obijać ludzi po prostu. Byłoby to piękne. 10 punktów. Już mam prawie 80 zręczności. To jest bardzo dużo jak na mój gust.
Miecz.
Przynajmniej jak na ten etap gry.
To cokolwiek obchodziło.
Dobra, więc pomyślmy. Ja sobie tu wyskoczę na daszek. Tutaj mnie raczej nikt nie da rady jakoś zobaczyć. Znaczy zobaczyć. Nikt tu nie da rady wyskoczyć. O, tak to powiem. Nie wiem, gdzie on to pobiegł.
Nie mam czasu na takie rzeczy się słyszy.
Tutaj?
Nie, ale on oczywiście wie wszystko.
Nie ma go.
Trzymam się od tego z daleka.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Idzie.
Mnie mówi.
No co to ma być?
Nie można wierzyć.
To są jakieś żarty.
On nawet nic mnie już nie dziwi.
Nieźle.
Nie, no to są naprawdę jakieś żarty. Nie, to jest niemożliwe, że oni przy takich broniach mogą robić ciosy rzędu 200 obrażeń. To jest jakieś chore po prostu.
To się nigdy nie zmieni.
Trudno mi w to uwierzyć.
Spróbujemy pokonać sentencję może. Jeszcze go możemy okraść. Chociaż nie wiem, czy się to da zrobić.
Hej!
Nie da się. Okej, więc może spróbujmy na przykład tamtego najemnika jakoś pokonać.
Teraz będzie... Nie mów, że o tym nie wiesz.
Aha, dobra, ja już go pokonałem.
Nie musisz mi tego mówić.
Patrzcie, on mi nawet zwykłą lagą potrafi zabrać pół HP naraz.
To będzie dla niego nauczka.
Możecie mi powiedzieć, jakim cudem ktoś jest w stanie pokonać mnie lagą, gdzie ja mam już pancerz na sobie? No to są chyba jakieś lekkie żarty. Naprawdę, to już jest co najmniej dziwne.
Nikt nie chce tego słuchać. Nie mam czasu na takie rzeczy.
Ciekawe, czy ten najemnik będzie do mnie strzelał. Nie. To bardzo dobrze.
Nie można na tym polegać. Tego jest więcej, wierz mi.
A, udało się. Siadł mi krytyk.
Żadna wielka sprawa.
Trzyma mnie.
Dobra, więc jeszcze 500 doświadczenia, czyli musielibyśmy jeszcze pokonać dwóch najemników jakiś. I to będzie już oznaczało 18 poziom. Ja na 18 poziomie już mogę rozpocząć drugi rozdział.
O rany!
Bo uważam, że to jest moment, w którym już należy przejść do drugiego rozdziału.
Nie próbuj tego ponownie.
No.
Teraz to będzie dla niego nauczka.
Co to ma być? Czemu oni tak mocno biją? Naprawdę, jak mnie to denerwuje po prostu, jak ja widzę, że mam ponad 300 HP i w dalszym ciągu oni tak mnie jadą.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie mam czasu na takie rzeczy. O rany! Walka!
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew.
No, traf go.
Tak trzymaj.
No pewnie, no. Za pół HP, oczywiście. To ma sens. No, tak. To jest po prostu idiotyczne, po prostu nie mogę tego opisać słowami, jak to jest głupie. Ja nie wiem, po prostu, no... Trochę jakiejś logiki w tym chciałbym zobaczyć, że człowiek mając toporek, który ma tam 50 obrażeń, bije po 300.
Jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
No i co? Krytyk to powinno być podwójne obrażenie, a nie
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
sześciokrotne. No dobra, no powiedzmy, że ma te
O bogowie!
50 siły nawet. No to niechże on bije za tyle, co jak się ma 50 siły, a nie jakieś kosmiczne stawki.
Ten był celny.
No gdzie on jest? Idzie.
Sam by na to nie wpadł.
Dobra, mamy go. Dobra. Czyli zostało nam już tylko pokonać jednego najemnika.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Nie wiem, kogo by tu. Może tego wilka spróbujemy.
O rany! Wal!
Nieźle.
Dobra, wilk jest za szybki, zdecydowanie. Dobijemy 18 poziom, ja już idę do miasta, wbijamy drugi rozdział, bo to jest bezsensowne, naprawdę. Ta walka jest wkurzająca.
Odłóż broń!
To się nigdy nie zmieni.
Spadać.
No proszę, jednak można. Odłóż broń!
No, traf go.
O rany!
Będzie zabawa.
Walka!
Wal!
Dobra, mamy teraz dużą szansę pokonać wilka. Ale czy się to uda?
Wal! Wal! Wal!
No. To, co można powiedzieć o Gothicu... Dobra, wbiliśmy. To, co można na pewno powiedzieć o Gothicu, 18 poziom, pierwszy rozdział, pamiętajcie. To już jest najwyższy pułap, jaki da się osiągnąć <clears throat> w pierwszym rozdziale.
Wierz mi. Uciekał, jakby gonił go.
No, chociaż kiedyś próbowałem, to niestety nie da rady wbić wyższego.
Zwiększyć moje umiejętności.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Znowu dusi.
Nie mówię ci przecież, wiadomo już komu można ufać.
Świetnie. Teraz możesz skuteczniej wykorzystywać swoje umiejętności.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Dobra.
Dużo by mnie to kosztowało.
Sprawdzimy, czy uda się mi pokonać, okraść Torlofa.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Udało się, czyli już ten trudny poziom został osiągnięty. Więc ja się prześpię do rana i biegniemy już w stronę miasta. No bo umówmy się, że raczej w pierwszym rozdziale już więcej nie narobimy. Jeszcze można by było pokonać smoczego zębacza. Tylko czy da radę?
To mnie wcale nie dziwi.
Możemy to sprawdzić, jak będziemy szli do miasta po prostu. Myślę, że to jest, no, jedyna jakaś dobra opcja.
Ale generalnie to, co chciałem osiągnąć, czyli mamy 18 poziom w pierwszym rozdziale. No udało się to zrobić. Nie powiem, że nie było łatwo. Znaczy właśnie nie było łatwo. No poświęciłem na to naprawdę wiele odcinków. I powiem wam, że mimo, że jeszcze mógłbym pokonać paru najemników, zdobyłbym jeszcze trochę doświadczenia, to nie chce mi się tego robić z tego powodu, że po prostu wiem, że w pierwszym rozdziale już więcej doświadczenia nie wycisnę, znaczy się więcej poziomów. Co jest równoznaczne z tym, że byłoby to marnowaniem czasu, a możemy już po prostu zacząć robić misję z Jarkendarem, już tam powoli wchodzić. No i to na pewno bardziej pociągnie fabułę do przodu. No mamy, to są statystyki z pierwszego rozdziału. No 80 punktów zręczności, strzelać w 34%. Bardzo, bardzo dobrze. 80 zręczności plus łuk, który ma 65 punktów obrażeń. To jest bardzo dobry wynik. To jest naprawdę bardzo mocny, naprawdę mocna postać, jeżeli chodzi o pierwszy rozdział. No nie wiem, co jest w stanie pokonać tak łatwo bezimiennego w tym momencie, bo on jest na pewno w stanie pokonać wszystko, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie miał jakąś dobrą taktykę. Mówię tutaj właśnie o skałach, jakichś pomocach z przeszkodami i tak dalej. <clears throat> Teraz musimy pomyśleć, jakby tego smoczego zębacza tutaj zabić. Ja pamiętam, że kiedyś próbowałem normalnie tutaj jakoś wyskakiwać na ten kamień i na nim się mi udawało, o, coś takiego. Ale sprawdzimy to. No nie, to jest zdecydowanie. Znaczy, generalnie plan jest taki, że to mogłoby zadziałać, ale jest to trochę bezsensowne. No nie, to nie ma sensu. On na pewno do mnie dobiegnie. Chyba że się uda, no to jak się uda, to umówmy się. Dobra, wiedziałem, że to w sumie nie ma sensu. Ja sobie przypomniałem teraz taką taktykę, tak zwana na hardcora, czyli po prostu biegniecie i próbujecie go odepchać.
Dobra, widzę, że nie działa. Muszę sobie przypomnieć jeszcze, jakie były taktyki na smoczego zębacza. Chcę wam pokazać, że da się go pokonać, ale nie mam na razie jakby pomysłu na to. Co ja to robiłem? Musimy wejść na pewno od tamtej strony, bo ja wiem, że jego trzeba jakoś docisnąć do ściany. Swoją drogą ja tutaj nigdy nie wchodziłem, jeszcze nigdy w życiu tutaj nie właziłem na te górki. Za to wiem, że smoczy zębacz wejdzie tutaj. Patrzcie, niewidzialna ściana. Widzicie? Nawet się nie spodziewałem, że coś takiego tutaj jest. Dobra, więc musimy go do tej ściany tutaj. Dobra, musimy go do tej ściany jakoś dociść i przy tej ścianie po prostu lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa i tak w nieskończoność, aż nie zostanie pokonany. A że jest to ciężkie, no to może się to średnio udać. Kurde. Myślałem, że to już ta ściana. No damy radę go tak pokonać. Będzie to trwało dłużej niż się może wydawać, <laughs> ale da się go tak pokonać, to jest pewne. Jednak trzeba tam wejść. Ale to jest ostatnia próba. Jeżeli mi się nie uda, to ja go po prostu oleję. Wcale nie jest mi tak bardzo potrzebne pokonanie go w tym pierwszym rozdziale. Nie no. Dobra, jeszcze jedna próba, ostatnia. Jestem taki wkurzony po prostu, jak mi się nie udaje coś nie przez to, że postać nie daje rady, tylko przez to, że w tej grze jest jedna z najgłupszych zasad sterowania postacią, jaka została wprowadzona. Dobra, nie, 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 nie. Mam to gdzieś. Nie mam ani bryły lodu, ani nic, żeby go zabić. Więc to nie ma sensu. Po prostu go zostawimy tu. No i pójdziemy już do Lorda Hagena. Przekażemy mu naszą wiadomość. No i wkroczymy do drugiego rozdziału. 18 poziom jest, także bardzo dobrze. Ja sobie będę musiał poza nagraniem przejść po całej wyspie w drugim rozdziale i wyczyścić ją z potworów.
No bo nie chcę już tego zrobić jeszcze raz na odcinku. Potrzebne mi są też mikstury szybkości, żeby po prostu szybciej biegać. No bo to widzę, że to strasznie długo trwa to chodzenie takie. Ale no generalnie to, co chciałem wam pokazać, to mi się udało pokazać. 18 poziom jest, bez żadnych cheatów, bez niczego. Da się, da się. Do miasta dojdziemy pewnie za jakieś 5 minut, bo niestety nie mam nic, co by już przyspieszało rozgrywkę. Za to w drugim rozdziale pojawia się wiele opcji kupienia różnych przyspieszających mikstur. A już nie mówię o tym, że w Jarkendarze mamy non-stop dostęp do tego całego szybkiego śledzia, który jest super naprawdę opcją. Przy okazji zobaczymy, czy w drugim rozdziale pojawią się jakieś lepsze łuki, ale na pewno nic powyżej 60 obrażeń się raczej nie pojawi. A to przez to, że po prostu no 60 obrażeń to jest dosyć sporo jak na drugi rozdział, chociaż wiem, że będzie się dało zdobyć broń posiadającą 90 obrażeń w Jarkendarze, tylko nie pamiętam, jaki to był łuk. Chyba nie hebanowy, może jakiś kompozytowy. Nie wiem, w każdym bądź razie jest taki łuk i on ma właśnie 90 obrażeń. Albo 80, sam już nie wiem. W każdym bądź razie no zdobędziemy go. Dobra, więc teraz idziemy już prosto do Lorda Hagena, bo nie ma naprawdę nic, co by było jeszcze do zrobienia. Przynajmniej jeżeli chodzi o misję, bo wiadomo, można tam pobić jeszcze parę osób i tak dalej, ale to i tak nie da nam 19 poziomu. Więc można powiedzieć, że w tym to już jest chyba 29 odcinek. W tym 29 odcinku w końcu będziemy mieli drugi rozdział.
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim. Nie mów.
Więc lecimy.
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy. Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy. Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Trzymam się od tego z daleka.
Dobra. Jeszcze kawałek do wejścia. Lord Hagen na pewno, znaczy najpierw, żeby w ogóle wejść do górnego miasta, będziemy musieli powiedzieć, że jesteśmy w sprawie najemników. Oczywiście, że tak powiem, paladyni nas nie lubią, no, o czym się zaraz bardzo przekonacie.
O, tutaj akurat nie, no bo już wchodziłem do górnego miasta.
To się nigdy nie zmieni.
Ciekawe, co powie Lotar.
Żadna wielka sprawa.
Nic nie powiedział.
Po prostu słuchać.
W końcu musi wygrać sprawiedliwość.
Ode mnie tego nie dostał.
No i posłuchajcie teraz tej rozmowy.
To się nigdy nie zmieni.
Stój! Tylko osoby w służbie u króla mogą wejść do ratusza.
Nie można na to liczyć.
Przepuść mnie. Przynoszę wieści od najemników.
Dobrze, ale ostrzegam cię. Jeśli będziesz sprawiał kłopoty, nie zdążysz tego nawet pożałować.
No tu jest jeszcze nic, ale zobaczymy, co Lord Hagen na to powie, czy tam Hagen.
Słyszałem już o tobie. Jestem Lord Hagen, królewski paladyn, wojownik w służbie Innosa i namiestnik Khorinis. Jestem zajętym człowiekiem, więc nie marnuj mojego czasu. Mów od razu, co cię tu sprowadza.
Przynoszę propozycję rozejmu od jednego z najemników.
Pokaż. Znam generała Lee. Znam też okoliczności, w wyniku których trafił jako więzień do kolonii. Uważam go za człowieka honoru. Jestem skłonny go ułaskawić, ale tylko jego. Jego ludzie zostaną na miejscu. Większość z nich to pozbawione skrupułów łotry, które trafiły tu zasłużenie. Oni nie mogą liczyć na moją łaskę. Czy to wszystko?
Armie ciemności zbierają się w pobliżu miasta, w Górniczej Dolinie.
W dolinie? Wysłałem tam oddział moich ludzi. Doniesiono mi, że przełęcz jest zajęta przez orków. Ale pierwsze słyszę o armiach ciemności. Czy to jakaś sztuczka, która ma mnie skłonić do zawarcia przymierza z najemnikami?
Nie.
A co to niby za armia?
Stado smoków, którym towarzyszy horda równie groźnych istot.
Smoki? Stare pisma głoszą, że ostatnie smoki widziano setki lat temu. Dlaczego miałbym ci uwierzyć, co?
Tu nie chodzi o to, czy mi wierzysz, tylko czy możesz sobie pozwolić, żeby mi nie wierzyć.
Dopóki nie przedstawisz mi jakiegoś dowodu, nie wyślę tam żadnych nowych ludzi.
A więc mam ci dostarczyć dowodów?
Dokładnie tak. Zejdź przełęczą do Górniczej Doliny. Na miejscu poszukaj naszej ekspedycji, a gdy ją znajdziesz, porozmawiaj z kapitanem Garondem. Jeśli ktoś może coś powiedzieć o tej sytuacji, to właśnie on. Jeśli Garond potwierdzi twoje słowa, będę skłonny ci zaufać.
Czy to znaczy, że przekażesz mi oko Innosa?
Oko Innosa. Niech będzie. Przynieś mi niezbity dowód, a dopilnuję, żebyś dostał ten amulet.
Mam na to twoje słowo?
Tak, masz moje słowo.
Co ci wiadomo na temat oka Innosa?
To święty artefakt. Stare przepowiednie łączą go ze smokami, ale głoszą również, że tylko wybraniec Innosa może nosić ten amulet.
Jak mam się dostać na przełęcz?
Dam ci klucz do bramy prowadzącej na przełęcz. Dalej musisz jednak radzić sobie sam. Tej drogi pilnują stada orków. Niech Innos będzie z tobą.
No i mamy drugi rozdział, czyli powrót do kolonii. Jeszcze pogadamy, tylko tutaj, żeby nie podnieść tego posążka czasem, bo wtedy się dzieją jaja.
Co was sprowadza do Khorinis?
Wysłano nas z misją wagi państwowej. Otrzymaliśmy rozkaz od samego króla Rhobara. Mówiłem ci już, że wysłaliśmy ekspedycję do Górniczej Doliny. Po to tu właśnie przybyliśmy.
Co twoi ludzie robią w Górniczej Dolinie?
No dobrze, skoro i tak się tam udajesz, mogę ci chyba powiedzieć. Chodzi o magiczną rudę. Dzięki niej możemy jeszcze wygrać tę wojnę. Bez oręża wykonanego z tej rudy, królewska armia nie ma żadnych szans w starciu z elitarnymi oddziałami orków. Wracamy na kontynent, gdy tylko załadujemy całą rudę na statek.
A więc przegrywamy tę wojnę?
I tak powiedziałem ci zbyt wiele.
Okej, z nim już wyczerpaliśmy temat.
Z otrzymanych przeze mnie raportów wynika, że Górnicza Dolina to niebezpieczne miejsce. Pamiętaj, aby zabrać ze sobą odpowiednie wyposażenie.
Okej, z nim i tak nie mamy nic za bardzo do gadania. Albrechta możemy sobie okraść. Mamy 180 sztuk złota. Girion.
Hej, ty!
Giriona też chyba będziemy już mogli okraść, tak mi się wydaje. Ale lepiej zapisać.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
O, udało się. 280 sztuk złota. Patrzcie, mamy już... Kurczę, mamy już prawie 5000 sztuk złota. To jest kosmiczna wartość.
Dużo by mnie to kosztowało.
Pójdziemy zobaczyć, co się tam ciekawego w sklepie pojawiło. W tym sklepie u... Nie wiem, jak ma na imię, ale...
Mówią to i owo.
On sprzedaje na pewno
Pokaż mi swoje towary.
jakieś mikstury. O, tu mamy u tego gościa dwie mikstury prędkości, to sobie je weźmiemy.
Gdybym sama
Ale koleś, o którego mi chodziło, to jeszcze nie ten.
Przecież okropnie.
Chodziło mi o Aleksandril, czy jak on się tam nazywa? Salandril, o.
Pokaż mi swoje towary.
On tu też nic nie ma. Myślałem, że będzie miał. No to nic.
Uważaj inaczej.
Ważne, że mamy dwie mikstury prędkości. To teraz już będziemy mogli pośmigać trochę. Jeszcze kupimy sobie kolejne mikstury prędkości u tego alchemika Ignaza.
Od tego z daleka.
Przy okazji też kupimy parę zwojów.
To było oczywiste.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Chwila!
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Fernando by miał dla nas misję, ale niestety zrąbaliśmy trochę. Znaczy nie zrąbaliśmy, po prostu wydaliśmy go straży, nie?
Było dokładnie tak, jak mówi.
Bo on miał dla nas misję, i którą by nam dał, ale niestety już jest nieaktualna. O, możemy sprzedać skóry Bosperowi.
Od tego z daleka.
Gdzie się szwendałeś tyle czasu? Potrzebuję więcej skór. Przyniosłeś jakieś?
Mam dla ciebie kilka skór.
Wilcza skóra! Nieźle! Skóra warga? Te bestie są niebezpieczne. O, nawet skóra cieniostwora! Takie są sporo warte. Dobra robota. Przyjdź do mnie, jak będziesz miał następne.
Okej.
Pokaż mi swoje towary.
Patrzcie, on tu ma... O kurcze, łuk jesionowy za 80 zręczności.
Tego nie widzi, to przecież
Co tu mamy jeszcze? Pas umiejętności. Ten długi łuk za 90 jest kuszący, trzeba przyznać.
zupełnie inaczej.
Ale nie mogę go jeszcze założyć, niestety.
Naprawdę w to wierzysz?
Kurczę, szkoda.
A ten znowu to samo.
Kupimy sobie ten łuk.
Pokaż mi swoje towary.
Kupimy ten pas zręczności na pewno. Kupimy sobie łuk za 80 zręczności. Tą kuszę można sprzedać, te rzeczy też.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież pomagać wbrew jego woli.
Dobra. I pas siły sobie sprzedam, bo mi niepotrzebny.
Naprawdę w to wierzysz?
Ten łuk będzie super.
A ten znowu to samo.
Szkoda, że
Pokaż mi swoje towary.
<clears throat> brakuje nam poziomu. Bo byłoby jeszcze lepiej. Jeszcze go spróbujemy okraść. No to ja w ogóle sobie zapomniałem, że aż takie fury można kupować w drugim rozdziale.
A ten znowu to samo.
Mnie to i tak.
Udało się go okraść. No, to teraz już mamy niezły łuk. Sprawdzimy go na Regisie, co? Zrobimy sobie save'ik. Sprawdzimy, ile to wpakuje mu obrażeń.
O bogowie!
Na dwa strzały. Swoją drogą zabiłem go i nikt się nawet nie przejął tym. To trochę dziwne. Dobra, i teraz pójdziemy sobie jeszcze kupić mikstury u Ignaza. On też powinien mieć nową dostawę różnych rzeczy. Najbardziej mi zależy na miksturach prędkości. Później kupimy sobie na placu targowym też nowe rzeczy. Chodzi mi tu głównie o zwoje, na przykład deszcz ognia.
Pokaż mi swoje towary.
Dobra, on tu ma, no te mikstury prędkości to mi jest bardzo potrzebne. Dobra. Teraz możemy pójść już pogadać sobie z Watrasem. Potem pogadamy z kupcami, później jeszcze musimy iść do Laresa. Jest tego trochę. Lares nas w ogóle zaprowadzi z ornamentem, więc powiedzmy, że już się zaczyna rozgrzewać cała fabuła. Także z odcinka na odcinek już będzie ciekawiej, na pewno.
I rzekł wreszcie do swych braci: Nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi, bo jest ona święta i pozostanie taką na wieki.
Ja sobie zapiszę, bo już jednak trzeba kończyć odcinek, ale uwierzcie mi, że rozkręcamy się i będzie już coraz ciekawiej. W tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku.
Ale człowiek i bestia nie
Na razie.